No za rządów tutaj premiera, no może coś jest lepiej. U nas w Oświęcimiu też się troszkę lepiej zrobiło.
Jak na razie, na dzień dzisiejszy pan Chwier doszedł do władzy, pewne sprawy już są ruszane z miejsca. Daj Boże, żeby tak dalej było.
To właśnie ta część województwa małopolskiego od dwunastu lat tworzy własną tożsamość i buduje swoją pozycję w Małopolsce.
Dzisiaj to, co najważniejsze dla Polski, jestem o tym przekonany, i co w Oświęcimiu było widać ze szczególną mocą, a chwilami ze szczególną dotkliwością przez te, te długie lata, a nawet dziesięciolecia, to umiejętność wykorzystywania y, y, także tej historii dla lepszej przyszłości. Wtedy, kiedy święcimy nasze tragedie narodowe, a pamięć jest rzeczą bardzo ważną, musimy równocześnie pamiętać i to pamiętać y, nie tylko refleksją, ale też codziennym działaniem, że te wnioski z tragedii muszą być na końcu wnioskami dającymi nam siłę.
Proszę Państwa, no, życzę Państwu i sobie, aby w przyszłym tygodniu wybory okazały się dobre. Dobre w znaczeniu dobre dla nas, dla Polski, dla nas wszystkich.
Chciałabym powiedzieć, no, życzę panu powodzenia przede wszystkim na nadchodzących wyborach. No i, no i tyle, no dziękuję <laughs> bardzo za wywiad.
Trzymaj się. Szanowanie. No oczywiście. Robimy zdjęcie?
Na razie, dziękuję. Paweł też.